Dzień dobry, witam kochani w Kutnie.
No, dzień dobry.
Może gdzieś tam dostrzeżecie po różowych tabliczkach. Tam są chociażby takie różowe tabliczki. Kutno, miasto róż, szanowni państwo, za oknem pełno róż. Dobre wieści, same dobre wieści, bo byłem na rozmowie o pracę. No i co? No i tak o, praca jest elegancko. I jedziemy teraz rzężotem, o którego w sumie bardzo dużo razy pytaliście. Rzężotem, proszę pokazać. Jest rzężot, nie rozstaje się. Worek siana włożony w samochód, oczywiście przez mojego tatę. I nawet jako tako zaczęło to jeździć. Więc przeglądzik. Trzeba załatwić przeglądzik. I taki dzień załatwiania. Tutaj przegląd w Golfie, zrobimy olej z pasikiem, ikoniczną postacią na tym kanale. To jest taki eventowa postać. Pojawia się raz na jakiś czas, ale jak się pojawia, to jest zajebiście śmiesznie. Więc zostańcie z nami do końca. A ja jadę na przegląd. Co wam powiem? Jakieś tam wiadomo, ząb czasu pokąsał trochę Peugeota. Jakieś mankamenty życiowe ten Peugeot no ma, czas go nie oszczędza. A ja teraz z Eweliną, ale oczywiście pozytywnie. Nie dodałem, że jest pozytywnie. A ja teraz z Eweliną idę w specjalne miejsce, mianowicie pod wiatrak. Idziemy pod wiatrak, bo Ewelina nigdy nie była. I z tego co ja pamiętam, to on tak buczy, takie, słychać jakieś rezonowanie magnetyczne. Teraz mówię jak jakaś kamieniara, jak jakaś wróżka, ale coś tam jest jakaś energia, rozumiecie? Idziemy zobaczyć, jak to wygląda i lecimy na obiad, a później akcja Volkswagen Golf. O, <laughs> papierosek, Hondzinka. Ej, ale się za nią stęskniłem, Damianek. Za tobą też, potworku. Witam. Co załatwiamy?
Kota.
Nie kota, olej. Mam 150 zł budżetu. No to za tyle nabierzemy. Ja w ogóle teraz się przypomniałem, że to są fotele z mojego Del Sol'a.
No jeszcze tu żeśmy ich zakładali.
Kawałek historii się zachował. <laughs> Tutaj były zakłady.
Tu żeśmy w tym miejscu je przekładali.
Bez kitu, na ulicy kładliśmy w tym samym miejscu.
Szyny przekładaliśmy wtedy.
Bez kitu. I nadal jeżdżą w Civicu Damianka.
Jeszcze jest tak samo podarty jak...
Tak samo był podarty ten fotel. Ja pierdzielę, będę mógł się poczuć jakbym jeździł Del Solem.
Boże.
Może tu jeszcze do.
Dzień dobry. Jedzie.
O.
Ale będzie wymiana.
Dzięki, Eweline. O, leci.
Co ty tak masz tu?
Tak jeżdżę jak babka stara jakaś kurwa. No, jak sprzedam Seksusa, to szósty gen wjeżdża u mnie z powrotem, żeby trochę kanał.
No jechał taki za mną elegancki dzisiaj w sedanie, taki chciał.
Nie, ja chcę w hatchu.
A ja miałem ostatnio do kupienia szóstkę, ale nie wziąłem jej.
No.
No w sumie... Co?
No się rozłożyłem, pociągłem za wajchę. Honda.
Co tam robisz?
Zamykam bramę, do widzenia.
No. <laughs>
Nie, tak serio? Olejek będzie robiony w Golfiku. Pamiętasz, Damian?
Co?
Jakiego to kolor?
Pokażę Golfa, Golf XD.
Jak my w tym oto miejscu z Sierą żeśmy wjeżdżali, co kamyczki się tu zarzucały?
To masz, wszystkie były zgarnięte tam. Pa, jeszcze leżą.
Wszystkie były tam. Przebitka.
500 bez punktów będzie teraz.
No zobacz, co tu stanęło.
Kamienie porozgarniał. Teraz nie będziesz mógł wyjechać. W ogóle nie wyjedziesz.
Albo co w hałdę piachu żeś wjechał?
To ty wjeżdżasz.
Nie, to ja wjechałem, faktycznie, no.
A nie ma tego piachu.
Tak było, to prawda.
Gdzie jest ten piasek?
Szukam ludzi.
Powietrza masz mało.
Powietrza jest mało? Nie, tu grząski teren.
Gdzie ty jedziesz?
Tu.
No stań tu przodem pod garażem.
A co to za przesyłka tu z tyłu? Kto tu siedzi?
On jest do...
Halo?
Tylko nie możesz go spuścić, bo tutaj nie wiadomo jak ze szczelnością płotu.
Koła to nie
Do malowania.
A myślałem, że co? A tu żeś nie doszpachlował, żeś...
No bo to jeszcze raz będę robił. Przecież człowieku, to teraz wszystko musi być zapodkładowane, teraz wszystkie kwiatki powychodziły, na to szpachla i dopiero.
A po co?
Na podkład?
Znaczy możesz, ale no ogólnie wiesz. Możesz od razu jeść.
Gapisz mi się na bebech?
Ty nie sprawdzałeś tego oleju?
Przed wyjazdem z Warszawy sprawdzałem. No jest stan, tylko taki.
Pokaż.
Mówi, że będzie miedziany.
No jest taki, no.
No jak to jest miedziany?
Ale taki jest podbrązowy.
Nie, no taki przepalony bardziej.
No nie ma tej kartki. A jest kartka. Nawet dwie.
Nie, przebiegu nie zrobił, tylko że stary jest ten olej, nie? O to chodzi.
I tam śrubki nowej?
Kurwa, rwij pan, <laughs> jak maza.
Nie ma śrubek tu. Chyba połamał.
Nic nie połamałem.
No nie ma tu śrubek. A nie, może tu są. A nie ma.
Nie ma.
To dlaczego to jest? A komu to potrzebne?
Na co to komu?
Wybuch.
W żadnym wypadku.
Mówiłem, że to jest.
<laughs> Mówiłem. O. Kurwa, co to za technologia jest? Od Niemca, kurwa, o.
O. Odma, o, wyjmij.
Od ma, kurwa, od nie ma. <laughs>
<laughs>
Od ma i od nie ma. Teraz jest od nie ma. Nie mam na co to kurwa jest?
Co to w ogóle jest? <laughs> Ty, to już łatwiej będzie tym samym teraz.
No chyba tak. Masła nie ma.
Ty się ciesz.
No się cieszę.
Bo masło by było niemiło. Chociaż masło jest dobre, ale nie w tym wypadku.
Patrz to. Żeśmy tym oddychały, kurwa. Kurwa, Zgrzybiałe jakieś obrzydlistwo. Wymieniamy Weńka, będziesz miała pakiet Lux Premium 300. A flow, no, czyli powiew.
Czyli wiatr.
<laughs> Czyli powiem.
Źle, patrz, bo to są kurwa te, nawet nacięcia, żeby źle nie wsadzić. A my, patrz, tak, jeszcze źle wsadzili. Kurwa majstry, patrz, tak. No debile. Później tego nie, ja tego później nie zmontuję, kurwa.
Co jakiś czas, no.
Jak zobaczę pół godziny z Damianem, kurwa. Nie da się.
Tu musisz dmuchnąć. Jest dobrze. Ty, no dziwne to.
Trzymaj tam, ja trzymam tu.
Pociągnij. O.
No już wyszedł.
Tu nie wyszedł jeszcze. Skurczybyk. O.
O, widzicie.
Co za badziew ten Volkswagen. Nienawidzę tych samochodów.
O, dzień dobry.
Zrobimy ci to, już nie będzie trzeba robić przez.
No i ten tutaj wyczyściłem. W Poznaniu jest czysty, to jest. Tu pojeździsz miesiąc na tym nowym, to będziesz czarny. <laughs> Chwili tylko golfa. A może wiesz, niektórzy czasami szukają. Po co mają kupować nowy?
No nie mogę tej odmy zajebanej teraz wsadzić.
No musisz popluć, napluj na nią.
Och. Jak oliwka Brazil na maczugę.
<laughs> Nóż trzeba było wziąć.
To jest połączenie tłuszczów mlecznych i olejów roślinnych. Finu krowa jest narysowana.
O, to tym posmaruj.
O, tu posmaruję.
Palcem, brudny palcem.
Kurwa.
Usmarowałeś czarnym.
Ewelina, będziesz miała misję, to masło jest dobre, tak?
Ty będziesz miał misję, to ty wziąłeś masło.
No.
Ja mówię, trochę na noża przyniesie tym masłem.
Mówię, daj na łyżeczce bratowa, a ona mi daje kostkę, no to wziąłem kostkę.
<laughs> Ale nie wiedziałem po co, nie?
O, wysmaruj tuti, kurwa. Tak, o.
O, i teraz.
Tak się robi golfa.
<laughs> No.
<laughs> I teraz to, o, masło jeszcze na paluszku, o.
<laughs>
O. Hop. <laughs> Co?
Jaka to jest firma masła? Ja muszę sobie je kupić do domu.
Finu, finu.
Co to jest za masło?
Dobre, bo to jest szwedzkie.
Z krowy. Po co zamykam?
O, masło bym przytrzasnął.
Boże.
Weź te masełko, Ewelina.
Masło bym przytrzasnął.
O, pa.
Ale po co?
O, leci, kurwa, leci. A i nawet się jakoś nie ubrudziłem za mocno. No.
Paluszka.
O,
O, olej się klei?
nie, ślizga.
Wytrzyj bagnet, bo jest brudny.
Naprawdę, ja się teraz czuję jak jebany łazat. Maseczką, kurde. Jeszcze jak mógłby ten syf tam wlecieć wszystko, nie? To by był hit.
To po co tam?
<laughs>
Lej to gówno.
Poczułeś się teraz jak Honda, nie? 10 40, tylko że do golfa.
Się beka beką, ale kurwa, nie wiem, czy w golfach częściej nie dolewałem tego oleju, szczerze. Te golfy też kurwa smolą oliwę, wszystko smoli oliwę. Bawary jebane, wszystko kurwa bierze. Golfik zrobiony w serwisie tutaj u nas Bożym.
U Rafałka.
U Rafałka, zobaczcie.
<laughs> Serwis u Rafałka. A cię maska otwarta.
No bo w razie czego szybko gasimy. Klient zadowolony.
Pinto chyba łoży.
Chodzi jak w zegareczku. Szanowni Państwo, zobaczcie. Tutaj, czekaj, o. <laughs> Papierek. Troszkę przepracowany, ale jeszcze, o, nie do końca. Detailing. Hopsa, hej. I wszystko. Git. No i wszystko. <laughs> Chodź, Damianek. A my tu z Damiankiem z tego miejsca do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Krótko zwięźle na temat.
<laughs>
Damian, to jest nowa tradycja, musisz dać jakiś dobry przekaz dla ludzi.
Kupujcie tylko masło, to 82% tłuszczu, bo wszystko tutaj naprawiło dzisiaj. <laughs>
Elo.